Witam serdecznie na szóstym ćwiczeniu z drugiej serii osiemnastu ćwiczeń chińskich. Tak jak już mówiłem, pochodzenie tych ćwiczeń to jest całe bogactwo, które trzeba było upchnąć w osiemnaście ćwiczeń, całe bogactwo tradycji chińskiej sztuk walki i różnego rodzaju odnowy biologicznej, taichi, qigong i innych, innych jakichś sposobów utrzymania zdrowia czy odzyskania zdrowia. To ćwiczenie jest szóste, a więc ostatnie w drugiej serii. Będzie jeszcze seria trzecia. Tutaj można by to określić jako ogarnianie nieba i ziemi, tak? Coś w tym stylu, tak w tłumaczeniu z chińskiego można to przedstawić. Ćwiczenie też zaczynamy z piąstkami, tak jak dwa poprzednie. Zaczynamy, piąstki podciągamy jak w pozycji e, gotowości, tak, do boju, do e, wykonania jakiejś tam e, serii m, walki z cieniem, tak zwanej. E, I tutaj w tym ćwiczeniu musi być bliska, e, taka zwarta pozycja, stopa do stopy prawie że dotyka. No, jest niewielka odległość, jakieś pięć centymetrów pomiędzy stopami. Wykonujemy ściągnięcie, tak? I zaczynamy ćwiczenie z zwróceniem e, twarzy w stronę otwarcia ręki, a więc otwieram rękę, tak? Zaczynam ciągnąć do góry. Uwaga na to, żeby była wyciągnięta ręka. Nie tak o, po prostu podnoszę, tylko o, wyciągam. Klatka piersiowa rozciągana jest. Spojrzenie, czuję tutaj ciasno. Tak? Wdech. Skręcam w lewo i uwaga, przy barku, przy barku dłoń skierowana w dół. Łokieć wyraźnie w bok, nie opada. I tutaj poruszam dłoń w dół i praktycznie głaszcząc podłogę wzdłuż nogi powracam do pozycji wyjściowej. Także taka, taki ruch. Znowu wdech, tylko w drugą stronę. Wdech, bark, boczna linia, wzdłuż nogi i powrót, wydech. Wdech, wydech, wdech, Wydech. Wdech. To ćwiczenie wymaga też koordynacji, dlatego jego wykonujemy naprawdę już w dobrej kondycji. Szczególnie, żeby nie kręciło się w głowie. Jeśli tak się dzieje, to natychmiast przestajemy. Na koniec można symetrycznie zrobić wdech i wydech. I to jest już komplet drugiej serii ćwiczeń chińskich. Będzie jeszcze sześć ćwiczeń, które będą, tak jak już powiedziałem, odnosiły się bardziej do e, nóg, czyli ten dol, to dolne piętro e, organizmu. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnej serii.